Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie ponownie w sklepie Inter Gołąb. Witam Was z zapowiadaną pierwszą nowością. Tak jak widzicie, marka KAMPOL dołącza, słuchajcie, do tutaj naszych producentów, których możecie znaleźć w sklepie Inter Gołąb. Słuchajcie, jest to odpowiedź na zapotrzebowanie jak gdyby rynku, ponieważ często pytacie o tą markę, chociażby przy okazji ostatniej promocji karm MDM-u, dużo zapytań właśnie o KAMPOL, czy jest szansa, żeby zakupić również właśnie te mieszanki, czy w ogóle mamy je w sklepie, jeśli nie, to czy jest szansa właśnie, żeby wprowadzić. W związku z tym, moi kochani, no chcemy, żeby tutaj nasza oferta była jak najbardziej dopasowana do Waszych potrzeb. Staramy się też, żeby coraz więcej tych marek pojawiało się, żeby ten poziom cenowy, który oferujemy, był też dopasowany do różnych kieszeni. Wiadomo, że cena w dzisiejszych czasach no, ma ogromne znaczenie. Dlatego, moi kochani, marka KAMPOL już jest dostępna. Za chwilę opowiem Wam też o kampanii promocyjnej, z którą ruszamy, moi kochani, ale chciałam Wam zaznaczyć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Dużo, dużo rozmów, moi kochani, w ostatnich tygodniach w związku właśnie z tą akcją promocyjną, którą mamy ostatnio, która dalej jest aktywna, wracając tylko jeszcze właśnie na chwilę do MDM-u. Dużo tutaj rozmawiamy na temat ogólnie dostępnych właśnie karm na rynku, na temat cen karm. I moi drodzy, muszę Wam powiedzieć jedną rzecz, bo sporo zapytań, zresztą wcześniej też tutaj nieraz miałam jakieś pytania o jakieś karmy mniej znanych producentów w dużo niższych cenach i moi kochani, takie karmy u nas w sklepie, jak zauważyliście, nie pojawiły się i nie pojawią się, ponieważ ja jako hodowca, no niestety nie mogę sobie pozwolić na to, żeby karmy, gdzie co do jakości mam jakieś zastrzeżenia, mam wątpliwości, żeby takie karmy Wam po prostu oferować i sprzedawać. Moi kochani, zasada jest taka, że no, żeby ta jakość tych mieszanek była zachowana, musi być no, ta cena minimalna za worek. Jeśli ta cena jest zaskakująco niska, to niestety daje mi to do myślenia, że z tą karmą i z jakością może być coś nie tak, ponieważ no, znamy ceny, jakie są ogólnie na rynku, tak, ziaren. Wiemy, jak wygląda proces produkcyjny karm, tak? Jest to też proces złożony. Słuchajcie, poczynając od zakupu, poprzez komponowanie, mieszanie, pakowanie, kontrolę jakości, tak, bardzo ważną, później przechowywanie tych karm w odpowiednich warunkach. To wszystko generuje jakieś koszty minimalne, tak? Jeśli ktoś proponuje jakąś mieszankę poniżej tych kosztów minimalnych, no to wiecie, daje mi to do myślenia, że jednak jakiegoś ogniwa w tym procesie produkcyjnym zabrakło, co się oczywiście może wiązać z tym, i przeważnie tak jest, że się wiąże z tym, że niestety jakość tych mieszanek nie jest najlepsza. Często gdzieś tutaj mam właśnie przyjemność, no wątpliwą, hodowcy opowiadają mi o takich przypadkach, gdzie gdzieś tam się pokusili o to, żeby zakupić troszeczkę tańszą karmę, a później się okazywało, że niestety są problemy, tak, bo karmy zagrzybione, bo gołębie nie chcą w ogóle tego jeść i tak, no kochani, niestety, tak to wygląda, dlatego mówię, takich marek kompletnie tutaj nie wprowadzamy, wszystko co macie u nas w sklepie, ja mówię, ja chcę, żeby te produkty były przystępne cenowo, ale ta jakość tutaj musi być zachowana, moi kochani, tak? Dlatego tak to wygląda, a nie inaczej. I cóż, wracając do marki KAMPOL. Powiem Wam, że my jako hodowcy z tą marką, tutaj prywatnie mówię do Was, my jako hodowcy z tą marką nie mieliśmy wcześniej do czynienia, nigdy nie używaliśmy jej u siebie w hodowli. Natomiast słyszę coraz więcej dobrych opinii, bo przecież marka jest dobrze znana na rynku od lat i słyszę coraz więcej dobrych opinii na temat właśnie tych mieszanek. I zresztą, no, moi drodzy, wiadomo, że sytuacja na rynku jest taka, że niektóre marki podnoszą jakość, gdzieś tam się wybijają, inne wręcz giną. Ostatnio jeden z producentów tak zakończył produkcję mieszanek. Sytuacja jest dynamiczna i zmienia się, tak? Więc słuchajcie, KAMPOL widzę, że cieszy się coraz większą popularnością i coraz więcej dobrych opinii, dlatego stwierdziłam, że wprowadzamy tą mieszankę na wasze życzenie i mam nadzieję, że ta propozycja Was ucieszy. Ale tak jak mówiłam, ja osobiście nie miałam z nią wcześniej do czynienia, więc też jak gdyby już otworzyliśmy tutaj kilka worków, słuchajcie, powiem Wam, że mieszanki wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Za chwilę Wam pokażę też kilka z nich. Nie ukrywam też, że w jednym z boksów, zresztą ja Wam wcześniej mówiłam, że my nie jesteśmy w stanie tutaj, słuchajcie, wszystkiego, co mamy w sklepie, jeśli chodzi o suplementy i o karmy, testować w naszym gołębniku. Tak, nie mamy tutaj królików doświadczalnych, tylko wiecie, naprawdę <laughs> dbamy o tą naszą hodowlę i nie, słuchajcie, nie możemy pozwolić sobie na to, żeby gdzieś tutaj testować wszystko, co tylko przyjedzie do naszego sklepu, ale w jednym z boksów rozpłodowych, z racji teraz okresu, który jest, wprowadziliśmy tą mieszankę, bo ona już jest tutaj 2 tygodnie u nas w sklepie i muszę Wam powiedzieć, że gołębie naprawdę bardzo chętnie ją zjadają, nic nie zostawiają. Najlepszymi właśnie testerami też są gołębie przecież, tak?
Bo często też słucham, że gdzieś tam zakupiliście jakąś karmę i jest problem, bo gołębie nie chcą jeść, bo grzebią, wygrzebują coś, część zostawiają, więc to już jest sygnał, że z tą mieszanką jest nie tak. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi właśnie o tą mieszankę KAMPOL i to, co gdzieś tam wprowadziliśmy w tym boksie rozpłodowym, jak najbardziej gołębie wyjadają, więc wizualnie też jest ok, więc tyle na początek mogę Wam powiedzieć o tych karmach. Czekam też słuchajcie, na Wasze podpowiedzi, jeśli będziecie tutaj do nas dzwonić, ci, którzy znają markę, którzy lotują też na tych karmach, chciałabym, żebyście nam podpowiedzieli, które mieszanki ewentualnie są naprawdę według Was warte uwagi, które można też gdzieś tam rekomendować innym hodowcom. I cóż, moi drodzy, ruszamy jutro z promocją, o której wspomniałam, czyli zasada dokładnie taka sama, słuchajcie, MDM cały czas jest też w promocji, czyli dla zwolenników MDM-u <laughs> możecie spokojnie dalej korzystać z promocji na MDM, natomiast ci, którzy chcą skorzystać z Kampolu, moi kochani, zasada będzie identyczna, czyli od 20 worków robimy wysyłkę gratis, czyli tu już macie ten bonus w postaci wysyłki darmowej, to dla tych mniejszych hodowli, natomiast przy pełnej palecie wysyłka jak najbardziej gratis, ale tutaj też dostajecie już bardzo, bardzo dobre ceny, dużo lepsze niż przy takich jednostkowych zakupach. No i cóż, moi drodzy, serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że cieszycie się, że ta marka została wprowadzona u nas. I teraz jeszcze jedna rzecz, bo mi to chodzi z tyłu głowy, bo nie chcę o tym zapomnieć. Zmieniając już temat karm i sklepu, chciałam dwa, trzy słowa odnośnie kanału, słuchajcie, na YouTubie naszym opowiedzieć, bo dawno nie zaglądałam i okazuje się, znaczy nie zaglądałam, nie sprawdzałam liczby subskrypcji i okazuje się, że słuchajcie, dobijamy do 15 tysięcy. Więc wow, jestem w szoku, serdecznie Wam dziękuję. No, liczba jest już poważna, dlatego stwierdziłam, że cóż, trzeba by to było jakoś uczcić. Już się zastanawiam, brakuje nam dosłownie chyba około 50 subskrypcji, więc niewiele. I już tutaj się zastanawiam, jak to uczcić właśnie z Wami. Jakąś zabawę sobie na pewno, słuchajcie, zrobimy. Myślę, że do wylosowania w tej naszej zabawie będą na pewno gołębie, bo to Was zawsze bardzo cieszy. I oprócz tego może jakieś bony tutaj do sklepu Inter Gołąb, bo to też Fajna, fajna nagroda, moi kochani. Także coś będę kombinować, ale już dzisiaj Wam serdecznie dziękuję właśnie za tą ilość, bo aż jak zajrzałam, to powiem Wam szczerze, że byłam w szoku. 15 tysięcy, no jest Was troszeczkę tutaj ze mną. Także moi kochani, dobra, już nie przeciągając dzisiaj, jutro ruszamy z Kampolem, także zapraszam Was serdecznie. Kochani, myślę, że ceny Was tutaj pozytywnie zaskoczą. Także dzwońcie od 8 rano jutro do 13. W poniedziałek też od 8 rano do 18 jesteśmy otwarci, moi kochani, także zapraszamy serdecznie. Telefon bez zmian 571 071 000. Pozdrawiam, dobry lot, cześć.